Witam wszystkich na moim kanale, jestem Iza. Zapraszam na tarota codziennego. Dziś mamy niedzielę, siedemnastego lipca. Zobaczymy, jaki będzie dzisiejszy dzień dla wszystkich znaków zodiaku. Niedziela, siedemnastego lipca. Jaki będzie dzisiejszy dzień? Niedziela, siedemnastego lipca. Osoby spod znaku barana. Dziś możecie mieć kontakt z kimś, kogo już znacie, mężczyzną z przeszłości, waszym ex, jakimś dawnym przyjacielem, kolegą. A jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto zadbać o swój wygląd fizyczny. Śmiało możecie rozpocząć dietę, zapisać się na siłownię, bądź też poddać różnego rodzaju zabiegom upiększającym. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać bardzo atrakcyjnego mężczyznę. Osoby spod znaku byka, karta czwórki buław pokazuje, że ogólnie drzwi stoją przed Wami otworem. Jest to bardzo dobry dzień na budowanie czegoś nowego, na rozpoczęcie budowy domu, na wejście w związek, czy to małżeński, bądź też jakąś relację partnerską. Jest to dobry dzień na to, żeby na przykład się komuś oświadczyć. Osoby spod znaku bliźniąt, dziś będziecie w takim bojowym nastroju. Prawdopodobnie wszyscy będą przeciwko Wam. Będziecie bronić siebie, swojego zdania. Może uznacie, że akurat dziś warto powalczyć o swoje. Raki. U Was natomiast um, możliwe są takie sytuacje, w których będziecie czuli, że nie ma wyjścia z danej sytuacji. Będziecie tkwić w kółko w tych samych schematach działania, w tych samych systemach myślowych. Karta ósemki mieczy mówi o tym, żeby wyjść poza swoją strefę komfortu. Osoby spod znaku lwa. U Was ważną rolę dziś może odegrać mężczyzna bliski Waszemu sercu, a Wasz partner, ktoś z rodziny, jakiś bliski przyjaciel, kolega, jakiś adorator. Tutaj, jeżeli jesteście mężczyznami, to w dniu dzisiejszym warto kierować się swoimi przeczuciami. Jeżeli natomiast jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę do stałego związku. Osoby spod znaku panny, no tutaj u Was mogą wystąpić różnego rodzaju stany depresyjne. Ktoś może Wam wsadzić przysłowiowy nóż w plecy, ktoś może Was podłamać. Karta też bardzo często wskazuje na takie sytuacje, w których na przykład macie kontakt z psychologą, z psychologiem, z psychiatrą, możecie mieć kontakt właśnie z takimi osobami, które mają jakieś takie problemy emocjonalne. Jeżeli chodzi o wagi, prawdopodobnie wczoraj troszeczkę za dużo popiliście, dziś macie kaca. Karta mówi o różnego rodzaju bólach głowy, migrenach, takim zniechęceniu, takim przesycie emocjonalnym, ogólne takie znużenie, zmęczenie organizmu. Osoby spod znaku Skorpiona, karta śmierci mówi o tym, że będziecie dziś coś nowego rozpoczynać. Będziecie świadomie kończyć jakiś etap swojego życia, będziecie wchodzić w coś zupełnie nowego, tak więc bardzo pozytywna karta. Strzelce. Król Mieczy mówi o tym, że dziś możecie mieć kontakt z jakimś mężczyzną, który na co dzień chodzi w mundurze. Możliwe są różnego rodzaju takie poważniejsze rozmowy z jakimś mężczyzną. Dziś możecie mieć kontakt z jakimś rozwodnikiem. Jeżeli jesteście mężczyznami, warto dziś kierować się swoją wiedzą, intelektem. Jeżeli jesteście osobami stanu wolnego, to w dniu dzisiejszym macie szansę poznać mężczyznę już z przeszłością. Osoby spod znaku Koziorożca, dziś możecie otrzymać propozycję dodatkowej pracy, dodatkowego źródła dochodu. Jest to karta mówiąca o kasie płynącej z dwóch źródeł. Też są możliwe takie sytuacje, w których na przykład znajdujecie jakieś pieniądze, bądź też macie do wyboru dwie identyczne rzeczy. Wodniki. Dziś uwa- uważajcie na to, żebyście nie zostali oszukani. Karta Piątki Mieczy mówi o takich sytuacjach, w których ktoś Was centralnie oszukuje świadomie, bądź to Wy po prostu czujecie się wykorzystani i oszukani. I jeżeli chodzi o ryby, giermek kielichów pokazuje, że dziś możecie mieć kontakt z kimś dużo młodszym, zakompleksionym, trzymającym się na uboczu, kimś, kto jest taki niepewny siebie. Karta może mówić o tym, że to Wy właśnie w dniu dzisiejszym będziecie się czuli w ten sposób. Ktoś może wytknąć Wam Wasze kompleksy, braki bądź też jakieś wady. Tak więc to tyle, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy. Wszystkim życzę oczywiście udanej niedzieli i zapraszam Was na jutro. Pa, pa!